Liturgia to nie jest zbiór przepisów. Ma nas prowadzić do zjednoczenia z Chrystusem, które dokonuje się najpełniej w Komunii Świętej.
To nie są wspomnienia. Tajemnica męki, śmierci Chrystusa i zmartwychwstania to jest teraźniejszość.
Sprawcą i dawcą liturgii jest Duch Święty. Tymi osobami, do których całe dzieło zbawienia przygotowane przez Boga dociera, są właśnie żywe osoby.
Krew z boku Jezusa staje się tym winem nowego przymierza. Przymierze to są zaślubiny.
Eucharystia daje życie. Rok duszpasterski z siostrami uczennicami Boskiego Mistrza.
Zapraszam, siostra Aleksandra Szyborska. Zgodnie z zapowiedzią zapraszam Państwa dzisiaj na drugą część mojego spotkania z siostrą Maristellą Sienicką, która opowie o istocie liturgii eucharystycznej z punktu widzenia architektury sakralnej.
Gdzie w przestrzeni liturgicznej powinno znajdować się tabernakulum?
Tutaj myślę, że wszyscy kapłani, wszystkie osoby konsekrowane dobrze to wiedzą, że w centrum liturgii, sprawowanej liturgii, czyli mszy świętej i sakramentów, jest ołtarz, bo tu dokonuje się ofiara. Natomiast jeśli chodzi o tabernakulum, historycznie tabernakulum służyło po to, żeby przechowywać Najświętszy Sakrament, żeby zanieść tym, którzy nie mogli przyjść na mszę świętą, ewentualnie chorym. I na początku były to takie szafki specjalne w zakrystii, więc w ogóle nie istniało tabernakulum. I wiemy o tym, że dopiero kult Eucharystii rozpoczął się około XII wieku i wtedy zaczęto eksponować tabernakulum, czyli w kościele ludzie przychodzili, modlili się przed Najświętszym Sakramentem. I później czasami pobożność eucharystyczna była tak duża, że zaczęto jak gdyby na boku stawiać mszę świętą, a najważniejsza była adoracja. Więc tutaj jest troszeczkę pomylenie wartości, nie? Bo pierwsza rzecz, że osoba ochrzczona, osoba, która żyje w łasce uświęcającej, która uczestniczy w sakramentach świętych i przyjmuje Jezusa w Najświętszym Sakramencie, ona ma w sobie Jezusa. To nie jest tylko Jezus obecny sakramentalnie, ale On obecny jest w nas. Więc pierwsi chrześcijanie mieli tą ogromną świadomość tego, że Chrystus jest w nas. Że my już nie jesteśmy poza Chrystusem, On w nas mieszka. My jesteśmy żywe tabernakula. Dlatego pierwsi chrześcijanie nie myśleli nawet o tym, że im potrzeba kościoła. To był kościół, to była świątynia, wnętrze, gdzie z ogromnym szacunkiem zwracano się też do drugiego człowieka, bo on jest świątynią, w nim mieszka Jezus. Natomiast no właśnie później, XII wiek i później, ta pobożność eucharystyczna zaczęła bardzo rosnąć i wiemy wtedy Zaczęto nie rozumieć wprost mszy świętej. Ta msza święta była raczej dla kapłanów, lud kompletnie nie rozumiał i stąd rośnie tak ogromnie kult eucharystyczny. I tabernakulum stało się w centrum. Szczerze tak, w czasie liturgii tabernakulum w centrum nie powinno być. Jak to robić, żeby połączyć pobożność ludową, która oczekuje tego, żeby tabernakulum było w centrum, i liturgię. Jest to trudne. Sobór Watykański zaleca, żeby w centrum nie było tabernakulum, bo w centrum liturgicznie, tak za ołtarzem centralnie, przy ścianie, jest to miejsce kapłana. Tam powinny być sedilla, czyli siedzenie dla kapłana, bo kapłan w imieniu Jezusa Chrystusa w czasie liturgii wstaje, jest posyłany przez Ojca i w jego imieniu sprawuje Najświętszą Ofiarę. Więc jeżeli jest tabernakulum, tam nie może być krzesła kapłana. Czyli jak gdyby zatraca się ten sens i tą symbolikę liturgiczną, jeżeli tabernakulum jest w centrum. Czasem używa się tak, jeżeli nie ma innego miejsca, że się delikatnie z boku umieszcza tabernakulum albo w ogóle w bocznej kaplicy. To wszystko zależy od konstrukcji, od struktury kościoła. No i od tego też jak parafia, jak ludność sobie życzy, nie? Bo czasami jest tak, że absolutnie jest to niemożliwe, ale wiemy o tym, że tabernakulum to nie jest jego miejsce w centrum, bo tu nie tracimy ani pobożności, ani szacunku do Jezusa Eucharystycznego. Sam fakt weźmy, kapłan w czasie Najświętszej, sprawowania Najświętszej Ofiary stoi tyłem do tabernakulum. I teraz komu się kłaniać? Czy ołtarzowi, czy tabernakulum? Powstają takie dwuznaczności. No i niektórzy klękają i w jedną stronę, i w drugą stronę. Tu się kłaniają. To jest takie pomieszanie. Natomiast kiedyś przestrzeń była podzielona. To, co jest do sprawowania liturgii i po soborze, tak próbowano, żeby to zrobić, ale nie wszędzie się udało. Jest do sprawowania liturgii, a Eucharystię umieszczano z boku. Ale też wracam do tego tematu. Jeżeli ja wierzę, to wierzę, że ołtarz jest Kalwarią i że tam mogą się dokonać cuda. Ja wierzę, że ambona, przypuśćmy, jest miejscem zmartwychwstania. A kto się dzisiaj modli przed amboną? Więc myśmy troszeczkę zatracili wiarę w to i nie znamy symboli i żeśmy zatracili wiarę, co się dokonuje w czasie liturgii. Stał to się taki jakiś obrzęd, nie? Więc te znaki zewnętrzne typu Eucharystia stają się strasznie ważne, nie? Eucharystia jest ważna, ale ta Eucharystia też jest celebrowana w czasie mszy świętej. Eucharystii nie ma bez mszy świętej. Jezus pod postaciami chleba i wina nam się udziela. Czyli jest Eucharystia sprawowana i Eucharystia adorowana. Eucharystia adorowana jest czym innym od Eucharystii sprawowanej, która powinna być też w całej swoim okazie celebrowana.
Skoro mówimy o tym, że Jezus Chrystus jest obecny w swoim ludzie, jest to jedna z form obecności Chrystusa podczas Eucharystii, to na co siostra zwraca uwagę przy projektowaniu przestrzeni liturgicznej, jeśli chodzi o tę część przeznaczoną dla ludu wiernego?
To znaczy, my jesteśmy w tej chwili przyzwyczajeni do tego, że kapłan jest w prezbiterium i lud z tyłu, czyli w zależności od tego, jak ten kościół jest skonstruowany, zbudowany, czy to jest forma wachlarza, prostokąta, rombu, kwadratu, okrągły, różne są nawy. Więc ważne jest, żeby był kontakt wzrokowy z tym, co się dzieje przy ołtarzu. Żeby ołtarz był widoczny. Nie jest ważne, ile schodków jest przy ołtarzu, jest ważne, żeby ten ołtarz był widoczny. Żeby lud widział, co się dzieje. No, kiedyś było tak, że ten ołtarz był wśród ludu i było kompletnie inaczej, nie było ławek. Lud cały celebrował. Lud był wokół ołtarza. To kapłan w imię Jezusa Chrystusa, ale on jest jednym z ludu, sprawował Najświętszą ofiarę. Natomiast dzisiaj, no już od iluś tam wieków, niestety, ale jesteśmy tak przyzwyczajeni, że muszą być ławki, muszą być często klęczniki, bo to też jest, no, przypuśćmy, ważne. W wielu kościołach już coraz częściej unika się ustawiania klęczników, bo klęcznik wyraża adorację. Natomiast postawa liturgiczna jest to postawa stojąca. Na Kalwarii Maryja stała, Jan stał, kiedyś lud stał i dzisiaj jeszcze chyba w kościołach prawosławnych, nie wiem, wydaje mi się, że nie ma ławek, nie ma krzesełek, lud stoi, 2 godziny, ale stoi. A u nas no, to już jest nie do wyobrażenia i żeby nie było krzeseł, ławek i tak dalej. No, ważne jest, żeby nie tak ustawić kościoła, żeby nie było przejścia, żeby nie można było dokonać procesji, swobodnego dojścia do Komunii Świętej. Po prostu to musi być funkcjonalne, nie? Ale to też no, zatraciliśmy ten pierwotny sens. Liturgia kiedyś była ruchoma, procesyjna. Przypuśćmy na ofiarę też lud szedł i składał ofiarę. To nie było tak, że ksiądz podchodził z koszyczkiem do ludzi. Dzisiaj stał się no, taki trochę teatr. Wszyscy siedzą i wszystko się dzieje. Natomiast no, prawdziwa liturgia jest to liturgia ruchu, gdzie i lud kroczył, i kapłan, wszyscy kroczyli. To była droga. Więc tutaj no, specjalnie no, wszystko zależy od formy kościoła i chodzi o to, że no, ludzie chcą i muszą mieć te ławki, klęczniki, czy to, co wymagają. No byle ta przestrzeń nie, tak brzydko mówiąc, nie zagracić. Nie zagracić tak, że nie ma wolnego miejsca, że nie ma przestrzeni, że tego nie można przesunąć, że czasami, nie wiem, trzeba jakąś dekorację zrobić, coś innego i jest tak wszystko ustalone, że nie ma metra wolnego. To nie. To chodzi o to. No i widoczność.
Innym tematem jeszcze takim ważnym jest, kiedy już po skończonej liturgii, bo przede wszystkim pierwsze, uważam, że powinna być naprawdę katecheza liturgiczna do tego, żeby zrozumieć, co my celebrujemy. Każdy znak, każdy gest ma swój sens. Od w imię Ojca, od wejścia do kościoła, od słuchania słowa, następnie przejście do Eucharystii, każda modlitwa. Więc wydaje mi się, że dzisiaj dzieje się to też tak bardzo szybko w czasie Eucharystii. Wchodzimy do kościoła zazwyczaj z biegu, z pracy, jesteśmy rozproszeni i często jakby gubimy to, co najistotniejsze, co się dzieje w kościele. To całe misterium, tą obecność Pana, to, co się dokonuje w czasie mszy świętej. I właśnie brak tej świadomości sprawia, że no po prostu jest to mechaniczne recytowanie, gdzie czuje się, brakuje jakiejś radości, brakuje ducha, brakuje... No czasem dlaczego młodzi uciekają z kościoła? Bo to się staje nudne. Więc czegoś tam brakuje. I pierwsze jest to ta świadomość wiary i przede wszystkim trzeba wiedzieć pewne rzeczy. Te rzeczy powinny być tłumaczone. Powinny być specjalne katechezy, które tłumaczą to, co my celebrujemy. No i jedną rzeczą jest ważną, bo jeżeli ja świadomie wchodzę do kościoła, czyli otwieram te drzwi, gdzie świadomie wchodzę na liturgię, jestem osobą wierzącą. Przede wszystkim też trzeba mieć tą otwartość serca na to, co na tej liturgii się będzie działo. Ale kiedy liturgia się kończy, ja jestem posłana. To, co mówi Sobór Watykański, nie? Że to nie tylko ksiądz jest, siostry zakonne, nie wiem, posłani do tego, żeby ewangelizować. My wszyscy ochrzczeni z imienia Chrztu Świętego jesteśmy posłani. I dzisiaj dzięki Bogu coraz więcej świeckich różnych ruchów, które powstają, które zajmują się ewangelizacją. To jest to, co dzisiaj papież o to prosi tak bardzo. To widzimy to, co się dzieje w Europie. Msza święta nie jest po to, żeby pójść, wypełnić swój obowiązek, pół godziny wysłuchać, co tam ksiądz się namodlił, nie? I wyjść. Msza święta jest po to, że my odnawiamy swoją wiarę w to, co Chrystus dokonał, ponownie przeżywamy to, co się dokonało, największą radość naszego zbawienia i my, wychodząc z kościoła, jesteśmy posłani, żeby dzielić się tą radością. I teraz w kościele też, jeśli chodzi kiedyś No, to jest symboliczne, chociaż nikt o tym nie wie. Było kilka drzwi, zresztą musi być nie tylko jedne drzwi, muszą być zawsze trzy i więcej. Więc ludzie wchodzą przez jedne drzwi symbolicznie, ale wychodzą wszystkimi drzwiami. Idźcie i głoście na cały świat. Więc jeżeli ja, wychodząc z kościoła, nie mam tego poczucia, że nie wszyscy znają Ewangelię, że nie wszyscy wierzą w to, co Jezus dokonał, nie wszyscy wiedzą o tym, czego Jezus dla nas dokonał i nie czuję tego posłania, no coś nie tak. Coś nie tak. Dlaczego w Europie mamy dzisiaj tyle ludzi niewierzących? Dlaczego w naszych parafiach chodzi 20% do kościoła? Teraz byłam w jednej parafii na zachodzie Polski, gdzie chodzi tylko 6% do kościoła. Czyli jesteśmy z powrotem w momencie powrotu do pogaństwa. Czyli ta nowa ewangelizacja, do której nas zapraszał Jan Paweł II, o której każdy papież po kolei mówi, jest szalenie ważna. Dzisiaj jest konieczna ewangelizacja ludzi ochrzczonych, którzy zatracili wiarę, po prostu przyjmują sakramenty, bo wszyscy tak robią. Z przyzwyczajenia, nie wypada inaczej, no jak gdyby chciał ślub, no to musi mieć sakramenty, ale nie przeżywamy wiary w sobie, w swoim sercu, nie mamy tej radości. A kto ma radość, kto spotkał Jezusa Chrystusa, nie jest w stanie milczeć. Kogo spotka, się uśmiechnie, kogo spotka, jest w stanie przekazać. Także tu jest punkt bardzo ważny, że co się dzieje z liturgią, że my jakby spożywamy ten chleb eucharystyczny, adorujemy, później często przychodzimy na adorację i tylko dla siebie jest coś, to nie gra. Także to świadczy o tym, że no, coś się nie dokonuje w sercu. Osoba, która, nie wiem, doświadczyła ogromnej łaski, chce o tym mówić. Chce o tym mówić, nie jest w stanie nie mówić. Dlatego co się dzieje, że my nie chcemy mówić, że my nie mówimy. Stąd no też, że do końca nie rozumiemy liturgii i do końca nie pogłębiamy wiary i relacji z Jezusem Chrystusem. Czyli jak gdyby też potrzebujemy nawrócenia. Wszyscy. Jeżeli tego zapału w nas nie ma. A to właśnie jest cel sprawowanej liturgii. I to jest też tą radość posłania Kościół, przestrzeń powinna wyrażać.
I tak kończy się nasza rozmowa z siostrą Maristellą Sienicką, architektem, a za tydzień proponuję spotkanie z kolejną moją współsiostrą na temat związany z wtajemniczeniem w chrześcijaństwo, tak jak nam to proponuje święty Paweł w liście do Rzymian. Wszystko po to, aby lepiej zrozumieć istotę Eucharystii.
Eucharystia daje życie.
Rok duszpasterski z siostrami uczennicami Boskiego Mistrza.
Bo charyzmat zobowiązuje.